Dziś pokażę Wam, jak przygotować prawdziwe wino z winogron. Winogrona to najlepszy surowiec do wyrobu wina. Nie bez powodu powstają z nich wspaniałe trunki już od tysięcy lat. Wino to możemy zrobić na dwa sposoby. Na drożdżach komercyjnych, które można kupić w sklepie, lub na dzikich drożdżach, tak zwanych dzikusach, naturalnie występujących na owocach. W tym filmie wykorzystam drożdże komercyjne, a jednocześnie przygotuję drugi nastaw na drożdżach dzikich. Dzięki temu sami zobaczycie różnicę i zdecydujecie, która metoda bardziej Wam odpowiada. Oczywiście nastaw będzie bez dodatku wody. Jedyną wodą, jakiej użyję, będzie ta potrzebna do uwodnienia drożdży. Zaczynamy od przygotowania owoców. Winogrona muszą być zdrowe, bez oznak gnicia czy pleśni. Dokładnie je opłukujemy z zanieczyszczeń i brudu, a następnie zostawiamy do ocieknięcia. Owoce gotowe, więc zabieramy się za uwodnienie drożdży. Ja wykorzystam drożdże HDS 135 z firmy Lemac o wydolności 15%. Przygotowujemy silną matkę drożdżową, używając nieco większej ilości wody niż zaleca producent. Gdy zauważymy, że drożdże zaczynają pracować, dolewamy około 50% soku z wyciśniętych owoców i odstawiamy. Wracamy do winogron. Oddzielamy owoce od szypułek. Można to zrobić na trzy sposoby. Ręcznie, przecierając przez plastikowy pojemnik na owoce lub przy pomocy rozdrabniacza. Na moim kanale znajdziecie film, w którym pokazuję wszystkie trzy metody. Możecie wybrać tę, która najbardziej Wam odpowiada. Jeśli owoce oddzielamy ręcznie, trzeba je jeszcze zmiażdżyć. Można to zrobić ręcznie lub przy pomocy tłuczka do ziemniaków. Gdy mamy gotową miazgę, pora na pomiar cukru. Dla wygody używam refraktometru. W naszym moszczu mamy 18 Brix. Drożdże mają wydolność alkoholową 15%, dlatego start fermentacji planuję z poziomu 21 BLG. Skalę Brix i BLG traktuję jednakowo. 18 BLG to około 170 g cukru w 1 litrze. Z 10 kg winogron otrzymamy około 7 litrów soku. Uzupełniamy dane w tabeli. Ilość soku 7 litrów. Ilość cukru odpowiadająca 21 BLG 204 g na litr. Ilość cukru w naszych owocach 170 g na litr. Po podstawieniu do wzoru wychodzi, że należy dodać około 271 g cukru, aby uzyskać odpowiedni poziom BLG. Cukier odmierzamy, dodajemy do nastawu i wszystko dokładnie mieszamy. Na końcu wlewamy silnie uwodnione drożdże. Od razu widać, że ruszyły, więc fermentacja na pewno wystartuje. Jeszcze raz mieszamy, pojemnik zamykamy i odstawiamy do pomieszczenia o temperaturze około 17 stopni Celsjusza.
Przez pierwsze dni codziennie mieszamy nastaw, zwłaszcza jeśli drożdże startują nieco wolniej. Możemy ewentualnie częścią cukru przesypać owoce z wierzchu. Zabezpieczy to nastaw przed rozwojem pleśni. Gdy nastaw ruszy, wymieszamy całość. W drugiej części oddzielimy owoce, sprawdzimy poziom cukru i obliczymy, ile jeszcze należy go dodać, aby drożdże osiągnęły swoją maksymalną wydolność, biorąc oczywiście poprawkę na ilość uzyskanego soku. Warto pamiętać, że najlepiej obliczać ilość cukru pod wydolność drożdży, ponieważ wina wytrawne szybciej i łatwiej się klarują. To by było na tyle. Do następnego.